Księga Daniela jeden. W trzecim roku panowania króla judzkiego Jojakima przybył król babiloński Nabuchodonozor pod Jerozolimę i oblegał ją. dwa. Pan wydał w jego ręce króla judzkiego Jojakima oraz część naczyń domu Bożego, które zabrał do ziemi Szinear do domu swego Boga, umieszczając naczynia w skarbcu swego Boga. trzy. Król polecił następnie Aszfenazowi, przełożonemu swoich dworzan, sprowadzić spośród Izraelitów z rodu królewskiego oraz z możnowładców cztery młodzieńców bez jakiejkolwiek skazy, o pięknym wyglądzie, obeznanych z wszelką mądrością, posiadających wiedzę i obdarzonych rozumem, zdatnych do służby w królewskim pałacu. Zamierzał ich nauczyć pisma i języka chaldejskiego. pięć. Król przydzielił im codzienną porcję potraw królewskich i wina, które pijał. Mieli być wychowywani przez trzy lata, by po ich upływie rozpocząć służbę przy królu. sześć. Spośród synów judzkich byli wśród nich Daniel, Hananiasz, Miszael i Azariasz. siedem. Nadzorca służby dworskiej nadał im imiona: Danielowi Belteszassar, Hananiaszowi Szadrak, Miszaelowi Meszak, Azariaszowi zaś Abednego. osiem. Daniel powziął postanowienie, by się nie kalać potrawami królewskimi ani winem, które król pijał. Poprosił więc nadzorcę służby dworskiej, by nie musiał się kalać. dziewięć. Bóg zaś obdarzył Daniela przychylnością i miłosierdziem nadzorcy służby dworskiej. dziesięć. Nadzorca służby dworskiej powiedział do Daniela: obawiam się, by mój pan, król, który przydzielił wam pożywienie i napoje, nie ujrzał, że wasze twarze są chudsze niż twarze młodzieńców w waszym wieku i byście nie narazili mojej głowy na niebezpieczeństwo u króla. jedenaście. Daniel zaś powiedział do strażnika, którego ustanowił nadzorca służby dworskiej nad Danielem, Hananiaszem, Miszaelem i Azariaszem. dwanaście. Poddaj sługi twoje dziesięciodniowej próbie, niech nam dają jarzyny do jedzenia i wodę do picia. trzynaście. Wtedy zobaczysz, jak my wyglądamy, a jak wyglądają młodzieńcy jedzący potrawy królewskie i postąpisz ze swoimi sługami według tego, co widziałeś. czternaście. Przystał na to żądanie i poddał ich dziesięciodniowej próbie. piętnaście. A po upływie dziesięciu dni wygląd ich był lepszy i zdrowszy niż innych młodzieńców, którzy spożywali potrawy królewskie. szesnaście. Strażnik zabierał więc ich potrawy i wino do picia, a podawał im jarzyny. siedemnaście. Dał zaś Bóg tym czterem młodzieńcom wiedzę i umiejętność wszelkiego pisma oraz mądrość. Daniel posiadał rozeznanie wszelkich widzeń i snów. osiemnaście. Gdy minął okres ustalony przez króla, by ich przedstawić, nadzorca służby dworskiej wprowadził ich przed Nabuchodonozora. dziewiętnaście. Król rozmawiał z nimi, i nie można było znaleźć pośród nich wszystkich nikogo równego Danielowi, Hananiaszowi, Miszaelowi i Azariaszowi.
Zaczęli więc sprawować służbę przy królu. dwadzieścia. We wszystkich sprawach wymagających mądrości i roztropności, jakie przedkładał im król, okazywali się dziesięciokrotnie lepsi niż wszyscy wykładacze snów i wróżbici w całym jego królestwie. dwadzieścia jeden. Przebywał tam Daniel aż do pierwszego roku Cyrusa. jeden. W drugim roku swego panowania Nabuchodonozor miał sny, ducha jego ogarnął niepokój i nie mógł spać. dwa. Rozkazał więc przywołać wykładaczy snów, wróżbitów, czarnoksiężników i Chaldejczyków, by powiedzieli królowi, jakie miał sny, ci zaś przyszli i stanęli przed królem. trzy. Król powiedział do nich, miałem sen i ducha mojego ogarnął niepokój, chciałem ten sen zrozumieć. cztery. Odrzekli zaś Chaldejczycy, królu, żyj wiecznie. Opowiedz sługom swoim sen, a podamy ci jego znaczenie. pięć. Odpowiedział król Chaldejczykom, wiedzcie o moim postanowieniu, jeśli nie wyjawicie mi snu i jego znaczenia, zostaniecie rozerwani na kawałki, a wasze domy zostaną obrócone w gruzy. sześć. Jeżeli zaś wyjawicie mi sen i jego znaczenie, otrzymacie ode mnie dary i nagrody oraz wielkie zaszczyty. To też powiedzcie mi sen i jego znaczenie. siedem. Odpowiedzieli powtórnie, niech król opowie sen swoim sługom, my zaś oznajmimy mu jego znaczenie. osiem. Król zaś odrzekł, teraz rozumiem dobrze, że chcecie zyskać na czasie, ponieważ wiecie o niezmiennym moim postanowieniu. dziewięć. Mianowicie, że jeśli nie wyjawicie mi snu, jeden może was tylko spotkać wyroki, że zmówiliście się opowiadać wobec mnie kłamstwo i oszustwo, dopóki się czasy nie zmienią. Dlatego oznajmijcie mi sen, bym się przekonał, iż możecie wyjawić mi jego znaczenie. dziesięć. Chaldejczycy zaś odpowiedzieli królowi, nie ma nikogo na ziemi, kto by mógł oznajmić to, czego domaga się król. Dlatego żaden z królów, choćby wielkich i potężnych, nie wymaga podobnej rzeczy od wykładacza snów, wróżbity lub Chaldejczyka. jedenaście. Pytanie, jakie król stawia, jest trudne, i nikt nie potrafi na nie odpowiedzieć królowi z wyjątkiem bogów, którzy nie przebywają między ludźmi. dwanaście. Wtedy ogarnął króla wielki gniew i oburzenie i rozkazał zabić wszystkich mędrców babilońskich. trzynaście. Gdy wyszedł rozkaz, by wytracić mędrców, miał także ponieść śmierć Daniel ze swymi towarzyszami. czternaście. Daniel zwrócił się więc z pełną rozwagi przezornością do Arioka, dowódcy gwardii królewskiej, który udał się, by wytracić mędrców babilońskich. piętnaście. Powiedział do Arioka, królewskiego dowódcy, dlaczego rozkaz królewski jest aż tak surowy? Ariok przedstawił Danielowi sprawę. szesnaście. Daniel udał się do króla prosząc, by mu dał czas na oznajmienie znaczenia snu.
siedemnaście. Następnie udał się Daniel do domu i opowiedział sprawę swym towarzyszom, Hananiaszowi, Miszaelowi i Azariaszowi, osiemnaście, aby uprosili miłosierdzie u Boga nieba co do tej tajemniczej sprawy, żeby Daniel ze swymi towarzyszami nie uległ zagładzie wraz z pozostałymi mędrcami babilońskimi. dziewiętnaście. Wtedy Daniel otrzymał objawienie tajemnicy w nocnym widzeniu. Wielbił więc Boga nieba. dwadzieścia. Daniel mówił tymi słowami: niech będzie błogosławione imię Boga przez wszystkie wieki wieków. Bo mądrość i moc są Jego przymiotem. dwadzieścia jeden. On to zmienia okresy i czasy, usuwa królów i ustanawia królów, udziela mędrcom mądrości, a wiedzy rozumnym. dwadzieścia dwa. On odsłania to, co niezgłębione i ukryte, i zna to, co spowite w ciemność, a światłość mieszka u niego. dwadzieścia trzy. Ciebie, Boże moich przodków, uwielbiam i sławię. Bo udzieliłeś mi mądrości i mocy, wyjawiłeś mi to, o co Cię błagaliśmy, sprawę królewską nam oznajmiłeś. dwadzieścia cztery. Następnie Daniel udał się do Arioka, któremu król wydał polecenie, by pozabijał mędrców babilońskich, i tak powiedział do niego: nie zabijaj mędrców babilońskich. Wprowadź mnie przed króla, a podam królowi znaczenie snu. dwadzieścia pięć. Ariok zaprowadził szybko Daniela do króla i tak powiedział do niego: znalazłem męża spośród uprowadzonych z Judy, który oznajmi królowi znaczenie snu. dwadzieścia sześć. Król zwrócił się i powiedział do Daniela, który nosił imię Belteszassar: czy możesz rzeczywiście wyjawić mi sen, jaki widziałem, i jego znaczenie? dwadzieścia siedem. Daniel odpowiedział wobec króla: tajemnicy, o którą król pyta, nie zdołają wyjawić ani mędrcy, ani wykładacze snów, ani wróżbici, ani astrologowie. dwadzieścia osiem. Jest jednak Bóg w niebie, który odsłania tajemnice, i On oznajmia królowi Nabuchodonozorowi, co nastąpi przy końcu dni. Twój sen i widzenia, jakie miałeś na swym łożu, są następujące. dwadzieścia dziewięć. Ciebie, królu, na twym łożu ogarnęły myśli o tym, co ma później nastąpić. Ten zaś, który odsłania tajemnicę, wyjawił tobie, co się stanie. trzydzieści. Co do mnie zaś, tajemnica ta stała mi się wiadoma nie dlatego, jakobym był mędrszy od wszystkich ludzi, lecz aby udzielić wyjaśnienia królowi, a ty, byś rozumiał myśli swego serca. trzydzieści jeden. Ty, królu, patrzyłeś, oto posąg bardzo wielki, o nadzwyczajnym blasku stał przed tobą, a widok jego był straszny. trzydzieści dwa. Głowa tego posągu była z czystego złota, pierś jego i ramiona ze srebra, brzuch i biodra z miedzi. trzydzieści trzy. Golenie z żelaza, stopy zaś jego częściowo z żelaza, częściowo z gliny.
trzydzieści cztery. Patrzyłeś, a oto odłączył się kamień, mimo że nie dotknęła go ręka ludzka, i ugodził posąg w jego stopy z żelaza i gliny, i połamał je. trzydzieści pięć. Wtedy natychmiast uległy skruszeniu żelazo i glina, miedź, srebro i złoto i stały się jak plewy na klepisku w lecie, uniósł je wiatr, tak że nawet ślad nie pozostał po nich. Kamień zaś, który uderzył posąg, rozrósł się w wielką górę i napełnił całą ziemię. trzydzieści sześć. Taki jest sen, a jego znaczenie przedstawimy królowi. trzydzieści siedem. Ty, królu, królu królów, któremu Bóg nieba oddał panowanie, siłę, moc i chwałę. trzydzieści osiem. W którego ręce oddał w całym zamieszkałym świecie ludzi, zwierzęta polne i ptaki powietrzne i którego uczynił władcą nad nimi wszystkimi, ty jesteś głową ze złota. trzydzieści dziewięć. Po tobie jednak powstanie inne królestwo, mniejsze niż twoje, i nastąpi trzecie królestwo miedziane, które będzie panowało nad całą ziemią. czterdzieści. Czwarte zaś królestwo będzie trwałe jak żelazo. Tak jak żelazo wszystko kruszy i rozrywa, skruszy ono i zetrze wszystko razem. czterdzieści jeden. To, że widziałeś stopy i palce częściowo z gliny, częściowo zaś z żelaza, oznacza, że królestwo ulegnie podziałowi, będzie miało coś z trwałości żelaza. To zaś, że widziałeś żelazo zmieszane z mulistą gliną, czterdzieści dwa, a palce u nóg częściowo z żelaza, częściowo zaś z gliny oznacza, że królestwo będzie częściowo trwałe, częściowo zaś kruche. czterdzieści trzy. To, że widziałeś żelazo zmieszane z mulistą gliną oznacza, że zmieszają się oni przez ludzkie nasienie, ale nie będą się odznaczać spoistością, podobnie jak żelazo nie da pomieszać się z gliną. czterdzieści cztery. W czasach tych królów Bóg nieba wzbudzi królestwo, które nigdy nie ulegnie zniszczeniu. Jego władza nie przejdzie na żaden inny naród. Zetrze i zniweczy ono wszystkie te królestwa, samo zaś będzie trwało na zawsze. czterdzieści pięć. Jak to widziałeś, gdy kamień oderwał się od góry, mimo że nie dotknęła go ludzka ręka, i starł żelazo, miedź, glinę, srebro i złoto. Wielki Bóg wyjawił królowi, co nastąpi później, prawdziwy jest sen, a wyjaśnienie jego pewne. czterdzieści sześć. Wtedy Nabuchodonozor upadł na twarz i oddał pokłon Danielowi, rozkazując złożyć mu dary i wonne kadzidła. czterdzieści siedem. Następnie zwrócił się król do Daniela i powiedział: Wasz Bóg jest naprawdę Bogiem bogów, Panem królów, który wyjawia tajemnice, ponieważ zdołałeś wyjawić tę tajemnicę. czterdzieści osiem. Potem wywyższył król Daniela, dał mu wiele bogatych darów i uczynił go rządcą nad całą prowincją babilońską i zwierzchnikiem nad wszystkimi mędrcami Babilonu.
czterdzieści dziewięć. Daniel prosił króla, by powierzył administrację prowincji babilońskiej Szadrakowi, Meszakowi i Abednegowi. Daniel natomiast przebywał na dworze królewskim. jeden. Król Nabuchodonozor sporządził złoty posąg o wysokości sześćdziesięciu łokci, a szerokości sześciu łokci i kazał go ustawić na równinie Dura w prowincji babilońskiej. dwa. Następnie polecił król Nabuchodonozor satrapom, namiestnikom, rządcom, radcom, skarbnikom, sędziom, prawnikom i wszystkim zarządcom prowincji zebrać się i uczestniczyć w poświęceniu posągu wzniesionego przez króla Nabuchodonozora. trzy. Zebrali się więc satrapowie, namiestnicy, rządcy, radcy, skarbnicy, sędziowie, prawnicy i wszyscy zarządcy prowincji na poświęcenie posągu wzniesionego przez króla Nabuchodonozora i ustawili się przed posągiem, który wzniósł król Nabuchodonozor. cztery. Herold zaś obwieszczał donośnie, rozkaz dla was, narody, ludy, języki. pięć. W chwili, gdy usłyszycie dźwięk rogu, fletu, lutni, harfy, psalterium, dud i wszelkiego rodzaju instrumentów muzycznych, upadniecie na twarz i oddacie pokłon złotemu posągowi, który wzniósł król Nabuchodonozor. sześć. Kto by nie upadł na twarz i nie oddał pokłonu, zostanie